Witam bardzo serdecznie, z tej strony Cinage. Dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Inside od studia Playdead. Grę twórców Limbo. Zobaczymy, jak się prezentuje. Zaczynamy. Ogólnie jesteśmy małym chłopcem, który jakimś cudem trafił do świata przedstawionego właśnie w grze. Jest bardzo mroczny. Nie wiem, jak chłopiec się nazywa, skąd się wziął. I naszym celem jest ucieczka przed ludźmi, którzy nas gonią. Zaraz zobaczymy, z czym tą grę się je. Świat, jak widać, jest utrzymany w kolorach szarości. Żadnych jakichś jaskrawych kolorów tutaj raczej nie uświadczymy. Tak samo jak w Limbo zresztą. Jakaś ciężarówka z ludźmi? Co to jest? Jest więcej jakichś ciężarówek chyba. Mi się wydaje. Czy to są jakieś chatki? Dobra, przekradliśmy się. Niepostrzeżenie jak na razie. Postać sama się skrada ogólnie. Operuję tylko lewą gałką myszy i do skakania używam... Lewą gałką kontrolera, przepraszam, i do skakania używam A. Bo gram na padzie od Xboxa. Tam jakąś lodówkę. No nie wdrapię się na ten mur. Nie ma takiej opcji. Mogę jakoś chwycić? O. Mogę przewrócić na X-ie i przesunąć. Gra jest, widzę, w 2,5D. Typowa platformówka.
Ma jakiś przyjemniaczek z psem. O! Pies coś wywąchał. Ja sam spieprzam. Mogę na przykład to ze sobą wziąć? Mogę. I chyba nawet muszę. No, gra jak na razie prezentuje się bardzo ładnie. Działa w płynnych 60 FPS-ach. Pies. Pies mnie goni. O, ledwo. Dobrze, że możemy się wspinać. Co tu mamy za urwisko? Czy tam mogę przejść? Nie, tam nie mogę. Czy tam w tle świeci jakby jakaś... To liście chyba. Gra jest bardzo klimatyczna już od początku. Nie bawi się w jakieś tutoriale. Nic takiego. Od razu rzuca nas na głęboką wodę. O kurde. Aj, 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 aj. Trafili nas. Co się stało? Jeszcze raz. Postać sama przyspiesza tak samo jak kuca. Ja tu nic nie ingeruję. Spróbuję tutaj się schować. Dobra, przejechali. O. Czy ja mogę tutaj bezkarnie przejść, czy raczej nie? Bo wysiedli z samochodu i co teraz? Czy będą szli w moją stronę, czy raczej nie?
Goni nas. Zauważył ścierwo. Ajajaj. No, może nas dopaść i co z nami zrobi? To nie jest pokazane, ale ewidentnie chcą się nas pozbyć. Z nie wiadomo jakich powodów. Druga ciężarówka. Aj. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, musieliśmy chwilę zaczekać, bo zauważył nas. Już dwóch biegnie. Dobra, ja się tu na chwilę zatrzymam. Nie wiem, czy nie będą strzelać dalej. Ajajaj. Nie zauważyłem. O. Teraz nas pieski dopadły. Dobra, teraz tutaj trzeba uważać. Prosto do wody. Na szczęście. Czuję, że upadek z tej wysokości źle by się skończył. No i dostał. A, miałem poczekać na pewno. No to czekamy. Chyba że zanurkować. Dobra, myślę, że tylko reagują na... Jak pojawimy się w ich świetle, inaczej nie są w stanie nas dostrzec, tak... Tak, dobrze myślałem.
Tutaj zdechłe świnie na brzegu. Czemu zdechłe? Trafiliśmy na jakąś drogę. I co teraz? O, pole kukurydzy. Cały czas tak samo mrocznie, że nawet w trawie można zauważyć myszy chyba. Snopy siana klimatycznie, tak jak na wieś przystało, silosy. W sumie jeden silos. O, tutaj jest sterta martwych świń. To czemu one poumierały? Jak krowy chyba nawet. O. Bardzo fajnie, że możemy ingerować w ten świat. W sensie te żyjątka, cokolwiek by to nie było, uciekają przed nami, ale co one chcą nam zrobić? I boją się nas, jak się ruszamy. Dobra, tu jest lina. I wskakujemy na obory. No, to jest jakaś stara, opuszczona. Możemy otworzyć drogę naszym małym przyjaciołom. Nie działa.
No to jest do oddzielania żyta po prostu maszyna, tak mi się wydaje. Ale coś trzeba zrobić tutaj jeszcze. Ten snop musi spaść tutaj. Aha, to tymi żyjątkami. Trzeba je tutaj chyba zaprowadzić, tak? To je... A, dobra. Bo to zasysa te żyjątka i będzie nimi strzelać. Tak, tylko trzeba odpowiednio szybko. Odpowiednio szybko trzeba tu dobiec. Dobra, chodźcie tutaj. O, jeden biedny. Nie nadąża za resztą. I proszę. No i dobra, myślę, że tutaj pierwszy odcinek bym zakończył. Za niedługo również pojawi się recenzja na kanale. Zapraszam tutaj. Jak to jest to, co myślę, to właśnie to, co myślałem. Tutaj bym sobie zakończył. Za niedługo pojawi się również recenzja. Zapraszam do oglądania również innych filmów. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. Na razie.